We can't change the world. Look how we change the game. Who said we can't change the world? Who said we can't change the world? Who said we can't change the world? No pain, no gain.
Cześć, z tej strony Kador, to jest kolejny gameplay z trybu multiplayer w grze Battlefield 1. Dzisiaj gram na mapce Amiens, czyli znowu powrót na klasyczne mapy. Jeżeli chodzi o klasę żołnierza, jest to wsparcie, natomiast tryb, no jak zwykle mój ulubiony, ajajaj, czyli podbój. No i dzisiaj właśnie zdecydowałem się na wsparcie, ale tu było wrogów. A mam kuszę, mogłem użyć kuszy, no niestety trochę tutaj nie opanowałem po prostu sytuacji. O, przejmują nam E, ale tu patrzcie, jest nasz czołg. Ale jest w dobrej pozycji ten czołg, pięknie. Akurat wsiadłem tutaj na jakieś te działko, na jakiś boczny KM. O, właśnie z boku czołgu i udało mi się zdjąć dwóch wrogów. No więc właśnie dzisiaj wsparcie. Ej, patrzcie, widzieliście, jak się zrespił skurczybyk? Masakra, tuż przed oczami mi się zrespił, a i tak nie zdołałem go zabić. Tak jest. Chodźcie panowie, jeszcze któryś ma ochotę? Zaraz mu poślę granata w tyłek. Za pomocą mojej kuszy. Dobra, chyba już tu nikogo nie ma. Wziąłem sobie bara. No patrzcie, jak się respią, skurczybyki. Wziąłem sobie bara, aczkolwiek nie pamiętam, jak ten bar się nazywa. Bar coś tam. <laughs> Jedna z moich ulubionych broni, jeżeli chodzi o wsparcie. Wymyśliłem sobie, żeby wziąć do niego taki celownik pelot. No i celuje się w miarę dobrze. To jest niby broń wsparcia, ale to jest coś jak pomiędzy karabinami, lekkimi karabinami maszynowymi, według mnie, a pistoletami maszynowymi szturmowca. Szturmowca, dobrze powiedziałem. Już myślałem, że się pomylę. Ale tu nieźle można cisnąć, masakra. Dobra miejscówka. Patrzcie, wszyscy tam kurde biegną do tego budyneczku, aż mnie kusi posłać tam prezencik. Dobra, zraszuję trochę, nie chcę mi się cały czas siedzieć w jednym miejscu. Jak fajnie by to nie było, może... O! Czołg mnie oszukał. No nie, no! Ej, patrzcie, uderzyłem go, a pokazuje, że ma 100%, czyli nie zadałem mu żadnych obrażeń. Czyżby miał jakiś duży ping? 69, 70, no to taki normalny. W sumie najlepszy, jaki ja potrafię tutaj osiągnąć, niestety. Ze swoim internetem. Wow, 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 co tu się dzieje, co tu się dzieje?
Niedobrze, niedobrze. Trafiłem prosto pod ostrzał. Ogólnie niedługo powinien wyjść, być może w chwili, w której ten odcinek oglądacie, to już ma wyjść, powinien wyjść majowy patch.
Tracimy kontrolę nad celem Delta.
Czy to zrobi? Nie wiem, bo mówię, odcinek ten nagrywam zanim jeszcze ten padł, zanim jeszcze ten patch wyszedł, ale mi wyskoczył zza winkla, no. Ten bar jest, no, dość fajny, aczkolwiek czasami mam wrażenie, jakby on takie jakieś niskie obrażenia zadawał. W sensie szybkostrzelność ok, dobra mobilność, celność też, ale to obrażenia, no cóż, widocznie taki jest kompromis po prostu. Ale mam do niego fajny kamuflaż, jakiś taki złoty.
Cel Foxtrot utracony.
O, ktoś tam siedzi. Tak jest, może to ten sam gościu co wtedy. Oj, no gdzie? O, jeszcze tutaj kolejny zza winkla wyleciał.
Przejęliśmy cel Bravo.
Masakra, ale chciałem sobie właśnie w końcu zagrać na mapce Amiens. Dawno nie grałem, a jest to definitywnie jedna z moich ulubionych map w Battlefieldzie 1. Z racji na sposób, w jaki się tutaj walczy, no takie wąskie uliczki, głównie walka piechoty, choć oczywiście czołgi też tutaj walczą, jak widać. Ale nie mają aż takiej przewagi jak na jakichś otwartych mapkach.
Przejęliśmy cel Charlie.
Kurde, skaczą tutaj z góry cały czas. Boję się wychodzić tutaj właśnie na górę, bo coś czuję, że tutaj ktoś może być. A jak ma jakiś gościu karabin na przykład tego. A jest, jak ma ten na przykład automatico, szturmowiec, to ja raczej nie mam z nim szans. Najgorzej to jest jak dla mnie właśnie wylecieć na automatico. To już wtedy z reguły koniec gry. Dobra, gdzie wy jesteście tam, panowie? Masz amunicję, gościu.
Połowa bitwy za nami. Mamy przewagę.
O, wrogi czołg. Tak jest! A, to nasz, dobra.
Przejęliśmy cel Foxtrot.
Już tak nie wiedziałem, czy zginę, czy nie. Mówię, dobra. Zaryzykuję. Wrzuciłem granat. Właśnie ten granat uderzeniowy jest dla mnie definitywnie właśnie jednym z lepszych granatów. Lubię go używać. Inne to trzeba czekać, aż one wybuchną, tyle, że aż wrog zdąży uciec z reguły. A ten tutaj uderzeniowy to od razu wybucha, więc jest to taka dobry wybór na takie akcje, wiecie, że od razu musicie rzucić i od razu potrzebujecie, żeby on wybuchł. Na takie coś nieplanowanego, coś dynamicznego, jakieś dynamiczne akcje. Dobra, panowie, co my w ogóle mamy atakować? Bo ja tutaj tak biegam. Ogólnie jak dołączyłem, to już mecz był rozpoczęty, ale czasami znaleźć tutaj dopiero co zaczynający się mecz na mapie, na której chce się zagrać, to zajmuje to wieki, więc postanowiłem tak czy siak spróbować tutaj zagrać. Nawet pomimo, iż mecz już trwał. Jest tam ktoś? O kurde, od tyłu nas zaszli, ajaj, ale dobra, jest medyk, jest medyk. Medyk, dawaj. No jest 6 metrów ode mnie, gościu. 5 metrów, 4, jest, dzięki, dzięki wielkie, masz za to amunicję. Korzystaj sobie, a ja tam sobie... O, jest, ktoś tam jest. Ktoś tam siedzi.
Tracimy cel Delta.
Kurde, najgorzej tak się właśnie nie wie, gdzie są oczywiście wrogowie. Tak patrzę na tą minimapę. Nikogo nie ma, nikt nie został oznaczony. I ta niewiedza bywa właśnie zgubna. Nie spodziewasz się wroga, on potrafi cię właśnie dzięki temu wykorzystać ten element zaskoczenia i cię zabić. Ej, co jest? Wywalili mnie z drużyny. Dlaczego?
Cel Foxtrot przejęty.
O, tylko poszliśmy z E, od razu przyjmują E. I ktoś tam już jakieś granaty rzuca, więc spierniczam stąd czym prędzej.
Straciliśmy cel Charlie.
No, nie mam granata załadowanego, to jak ja tak mogę biegać bez granata?
Przejęliśmy cel Alfa.
Myślałem, że mam granat w kuszy, bym strzelił, może bym tam kogoś wyhaczył, ale niestety. Nie no, te E to z tego co widzę tutaj chyba już goście przejęli z naszej drużyny, więc przydałoby się zmienić punkt, na który chciałbym przejąć. Nie wiem, gdzie tu kurde iść teraz, no co się panowie was tu tyle narobiło? A, przejmują teraz F. Więc ja pójdę na D.
I na D powinien być wróg. No gdzie? Patrzcie, siedział tam w rogu. Ale był ten gaz bojowy. Tak go zasłonił, że no za cholerę go nie widziałem, naprawdę. Jakbym widział, to bym strzelił. Skurczybyk, no już naprawdę byłem pewien, że tu nikogo nie ma. A tu proszę, niespodzianka. Jak się schował cwaniaczek? W dymie, miał maskę pewnie. Był bardzo dobry początek, a teraz już niestety z tego co widzę jest lipa. A początek był bardzo dobry. Tylko że teraz nie do końca widzę jakiegokolwiek wroga, gdziekolwiek. Dobra, obroniliśmy to. Ale to nie koniec wrogów. Widzę, że ktoś tutaj jeszcze gdzieś siedzi, tylko gdzie? No nie, no gościu, pierwszy cię zauważyłem, 68, ale on miał shotgun. Model 10A, najbardziej nadużywany shotgun w grze, jedna z najbardziej takich broni. Czy ja wiem, no w sumie trochę i takich przekokszonych, bo naprawdę dużo osób to używa. Ta broń już miała jakieś tam nerfy, ale i tak to jest shotgun z naprawdę ogromną mocą. Ktoś powie, no to też używaj. No, ja nie lubię shotgunów, ja lubię grać sobie jakimiś normalnymi brońmi, a nie jakimś shotgunem.
Frische Munition.
Ale jadka, ale udało mi się jednego wyhaczyć. Masakra, jak się wzięli na to D. Skubańcy. Ja to w sumie, wiecie co bym chciał w końcu dorwać? Jakiś pojazd. Pobiegam tylko ciągle. Bez żadnego pojazdu. Patrzę, że zbliża się wrogi pociąg, więc wezmę sobie ładunek dywersyjny. On może być dobrą opcją walki z wrogim pociągiem, który zbliża się, jedzie tutaj, już go widzę. Więc zajmę sobie dogodną pozycję. Bo ja jak gram wsparciem, to mam dość określony sposób walki z takim pociągiem. Nie zawsze się on niestety sprawdza, to wszystko zależy od szczęścia. Ten pociąg... A nie, on jedzie! O kurde, uciekam, uciekam. O, zobaczcie jaki. Skurczybyk. Najlepiej, żebym się znalazł na jakimś moście czy coś. Ale most jest na punkcie D, punkt D jest przejęty przez wroga, więc próbuję zrobić to trochę inaczej. Aj! No ale trochę trafiłem Behemota tym wybuchowym garnkiem, jak to nazywam.
Bye, sniper.
No i o to chodzi, bo o, jest pięknie czołg. Tylko który by tu wziąć? Ach, no niech będzie ciężki czołg.
Spawn me, please.
Zobaczymy.
Fuck's sake.
Ja najbardziej i tak lubię tutaj lekki czołg, ten czołg, który wyszedł w dodatku nie przejdą. Ten czołg ciężki, czy tamten okręt bojowy, to już tak trochę mniej. Masakra. Widzieliście? Widzieliście gnoja, jaki był odporny? Ja strzelam blisko niego, on sobie nic z tego nie robi. Gdzie? Aha, dobra. To se pograłem czołgistą, co? Gdzie? Powiedzcie mi gdzie? A tu jest, ty gnoju! Mój czołg mi zniszczyłeś. Jeszcze z tyłu był szuszat? Co oni robią przy naszym respie? 4 gości na naszym respie, no. I tak to się kończy, jak ja gram tym czołgiem. On jest właśnie, nie mogę obrócić wieżyczki czy coś, dlatego nie lubię nimi grać, a przynajmniej na takich małych mapach.
Me, I could keep a fox
Aj, no zepsułem, ale naprawdę nie spodziewałem się trzech, no łącznie było chyba 4 gości na naszym respie, no za cholerę się nie spodziewałem.
Okay.
I tylko zmarnowałem sobie czołg, kurde. No gdzie jest ten gościu? Przecież tu był. Chyba go ktoś zabił. Ale pewności nie ma, więc mam się wciąż na baczności. Aj no, szkoda mi tego zmarnowanego czołgu.
Let's go fox over there.
Aj, gdzie? Ale dobra, jeszcze kogoś ubiłem granatem. A tam sobie leży cwaniaczek. Nie no, ogólnie to nie jest źle, aczkolwiek no mogłoby być lepiej. No i patrzcie, znowu nam przyjmują A. W sumie my szturmujemy ich respa, to oni szturmują naszego respa. Pomogę im szturmować ich respa.
Mehr Munition.
No kurde. Nie mogłem w niego trafić. Biegł skurczybyk? Nie wiem, on się chciał w tych krzakach schować, czy co? Ej, czy tam jest czołg?
Cars coming.
On już chyba jest zniszczony, ale dobra, jeszcze mu spróbuję dowalić trochę. A nie, patrzcie! On nie był zniszczony. Ja myślałem, że on już był zniszczony, no przynajmniej tak wygląda, ale na szczęście udało mi się go ładunkiem dywersyjnym załatwić. O, pięknie, to jest Bar M1918, no tak. Ja pamiętam nazwy broni, ale zawsze zapominam tych cyferek, które są w nazwach broni, na przykład czy tam Automatico, czy właśnie ten bar. Ale mi się wydaje, że nazwy broni tych nowocześniejszych są prostsze niż tych broni tworzonych kiedyś w tym Battlefieldzie, no M4A1, Scar H, co tam jeszcze, AK-47, no chociaż AK-47 to nie jest nowoczesną bronią, chociaż no jak patrząc na bronie, które są w tym Battlefieldzie 1, to może jednak jest. Pod tym względem tak. O, to już z tego co widzę końcówka rundy, jakoś to szybko zleciało, aczkolwiek na szczęście runda okazała się być, znaczy się mecz okazał się być zwycięski, bo już nie ma opcji, żeby oni się odbili. No, tak więc meczek z tego co widzę całkiem fajny, początek był fajny, potem już trochę gorzej, ale myślę, że teraz na końcu udało mi się wziąć trochę w garść. Okej, słuchajcie, tak więc w tym odcinku to już wszystko. Jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie. Cześć!